Cześć, witam Was serdecznie w tym nowym roku. Z tej strony Rekin Biznesu, mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, sobota. Chciałbym po troszku omówić i sytuację w kryptowalutach, ale również opowiedzieć o tym, co będzie się działo na kanale i na Discordzie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ogromny rozwój, nabieramy rozpędu, rozmachu, różne innowacje. Pokażę Wam za chwilę Discord, który zmienił się i który będzie się zmieniał w ciągu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Opowiem o kilku rzeczach i przejdziemy sobie do omówienia kryptowalut, czyli wstępnie od razu wchodzę na Discord, pokazuję Wam, słuchajcie, zmienił się Discord, są, są różne zakładki, ogromnie dużo informacji, wiedzy, jest podzielony na V I P, czyli grupę, która jest i wspiera kanał kryptowalut, czyli tam są prywatne sygnały oraz dostajemy analizy i inne rzeczy, ale mamy również tutaj na ogólnym zyski i straty pogaduchy. Zobaczcie, również można tutaj sobie zobaczyć, jak różni ludzie inwestują, są wykresy Krypto pięć, nasz jeden z analityków, drugi jest Gap, pokazuje, omawia różne szczegóły. Jak wiecie, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego zacieśniam z nim współpracę, będziemy szerzej po prostu propagowali różne rzeczy, inwestycje, wykresy, analizy i tak dalej. Ma już swój kanał na YouTubie, więc można już go tam obserwować, a na Discordzie aktywnie po prostu pomaga ludziom, pokazuje, jak to wszystko wygląda, daje analizy. Często jest to, mówię, też na zwykłym Discordzie, który, do którego warto należeć i warto dołączyć, bo naprawdę znajdziecie tutaj kompendium wiedzy na temat kryptowalut i będziecie mogli sobie poszerzyć swoje tutaj wiedzę, horyzonty odnośnie oszczę-, wkładania oszczędności, inwestowania w kryptowaluty. Naprawdę fajna rzecz. Polecam serdecznie. Jest tych zakładek, zobaczcie, dużo. Mamy i sygnały, i giełdę, i portfele, i linki, gra pod wydarzenia, kryptonewsy, filmy, pytania, odpowiedzi, kącik wiedzy, kranik, airdropy i podpięte linki. Także jest tu też również polska grupa krypto, która wystartowała też z początkiem nowego roku. I jest to naprawdę okazja, żeby dołączyć za free do grupy, która się rozrasta i która będzie miała ogromne zasięgi i dzięki niej będzie można korzystać i mieć pewne informacje na temat inwestowania w kryptowaluty. Następną rzeczą, którą chciałbym poruszyć, to jest powstanie czterech powstanie, wykupienie czterech domen, które będą dawały podwaliny pod to, żeby rozwijać kanał YouTube Rekin Biznesu oraz gdzieś już w zamyśle tą telewizję, którą mam w planach, to studio, które będzie propagowało na co dzień kryptowaluty, będą różne wywiady, będą różne analizy tam prowadzone. Naprawdę pomysł jest ogromny. Co, no wiecie, no, żeby to zrealizować, trzeba mieć ogromny wkład finansowy. Powoli rozbudowuję mój kanał YouTube, żeby łapać zasięgi dzięki Wam i proszę Was, żebyście pomagali mi w tym, bo bez Was po prostu nie istnieje ten kanał i żebyśmy razem budowali tą nową jakość, to nowe otwarcie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Na pewno się nie zawiedziecie, będzie tu wiele informacji, wiele cennych filmików, wiele poradników, które dadzą Wam naprawdę jakąś wiedzę, która pomoże przy inwestowaniu Waszych oszczędności. Jest to ogromny postęp w stosunku do tego, co było już rok temu, kiedy powstał ten kanał i na pewno ja dotrzymam słowa, które daję i będę pokazywał, będę tu omawiał rzeczy, zresztą sami się przekonacie i przekonaliście, że ja nie rzucam słów na wiatr i jeżeli coś mówię, to tak jest. Przechodząc teraz do świata kryptowalut, odnośnie Bitcoina na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i altów. Wejdźmy sobie tutaj na CoinDesk. Ja ostatnio pokazałem na kanale, właśnie na Discord, pewną rzecz. Chciałbym dzisiaj pokazać Wam pewną też rzecz i nie chodzi o to, że ja tu się będę chwalił, że, że coś. Wiecie, że u mnie na kanale jest szczerość po prostu i mówiłem już wcześniej, że ustawiłem sobie wejście na D O T pod portfel na hossę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na cztery siedemdziesiąt. Niestety ten portfel mi się nie otworzył, a zaraz Wam pokażę portfolio. Ustawiłem sobie po prostu w nim na demo po prostu takie wejście, gdybym kupił je za pięć dolarów. No, miałem niżej ustawioną tą, ten próg wejścia, niestety nie załapałem się, ale żeby Wam pokazać, że naprawdę myślę i planuję i przewiduję jakieś strategie, pokażę Wam, że rzeczywiście miałem taki plan i kup-, na, kupiłem, nie kupiłem, bo to było po pięć dolarów. Pokazuję Wam po prostu, że zaznaczyłem sobie wtedy i obserwowałem i obserwuję nadal, jak ten kurs się zmienia. I zobaczcie, jeżeli wtedy ktoś, kiedy ja mówiłem, otworzył swoją pozycję na pięciu dolarach, ja ustawiłem niżej, niestety nie otworzyłem się, ale spokojnie powiedziałem, cierpliwość i ustawienie pozycji daje w jakimś okresie czasu zamierzony cel i ja nadal czekam i myślę, że pozycja jeszcze wróci. E, przesunąłem to, ten próg wejścia teraz po prostu na pięć i pół dolara, z tego cztery i siedem i czekam cierpliwie, czy się ta pozycja otworzy po prostu. Ale gdyby wtedy ktoś mógł kupić sobie za pięć dolarów, to zobaczcie, w ciągu siedmiu dni tak to wygląda, że dzisiaj z dwustu dolarów miałby po prostu trzysta czterdzieści dolarów. Ktoś znowu może zadać takie, napisać taki komentarz, no miałby, jakby kupił. Słuchajcie, ja powiedziałem, ja na tym kanale po prostu pokazuję pewne drogi. I każdy, kto jest na naszym Discordzie i korzysta z pewnych informacji, również tam ma pewne informacje, które, z których może skorzystać, ale nie musi, tak? Więc tutaj tak samo ja o czymś mówię i jeżeli ktoś z tego korzysta, no to po prostu e, ma. Bo ostatnio też był taki tego, że ja tam powiedziałem, że predykcja ceny e, Polkadot będzie siedem dwadzieścia na koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ktoś napisał oburzony, to przecież nic by nie wzrosło, a już cena poszła do dziewięć dolarów. Tak, oczywiście może tak być, ale przewidywana cena to jest na koniec roku, a w ciągu roku może się wydarzyć, jak dobrze wiecie, wiele, wiele, wiele różnych rzeczy. Więc warto też sobie uzmysłowić, w jaki sposób inwestujemy swoje pieniądze, czy to jest krótkoterminowo, czy długofalowo. Bo pyta-, padają pytania na Discordzie, padają różne, e, zapytania, różne informacje, e, czy warto kupować teraz Bitcoina, kiedy on ma osiągnąć trzydzieści tysięcy. No, odpowiedź jest po prostu nie jest prostą e, do wyjaśnienia, tak? Dlatego, że jeżeli ktoś wierzy w to, że Bitcoin ma osiągnąć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku sześćdziesiąt tysięcy, no to i tak zarobi sto procent, jeżeli go kupi za trzydzieści tysięcy. Ale jeżeli nastąpi to, co powoli się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zaczyna tutaj dziać, czyli delistowanie niektórych projektów na giełdach, tak? Czyli jak X M R, czyli jak Dash, Bittrex wycofuje to. E, sprawa w styczniu z, z Tetherem, tak? Sprawa w lutym z X R P. E, no, rządy są oburzone tym, że są, nie są, że portfele, które mamy, są bezimienne, tak? Że to jest wszystko zdecentralizowane, a nie scentralizowane, tak? Że nie mają władzy nad tymi ludźmi, którzy mogą po prostu inwestować pieniądze incognito, tak? Oni by chcieli wiedzieć kto, co, ile, w którym momencie i dlaczego to kupił, tak? Więc te regulacje różne, które są i mają powstawać, będą dążyły do tego, żeby nas po prostu gdzieś okiełznać i gdzieś po prostu mm, uwiązać, tak, można by było powiedzieć, tak, no w Hongkongu za, wychodzą zaostrzenia w sprawie kryptowalut, więc to wszystko jest cały czas niby e, miało iść w kierunku uwolnienia po prostu od e, tego świata e, scentralizowanego do zdecentralizowanego, ale rządy po prostu nie chcą się z tym pogodzić i robią wszystko, żeby do tego nie dopuścić, tak? E, I ja powiedziałem, że wszystko zależy od tego, jak będzie, co będzie się działo na rynku w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, bo jeżeli będą napływały tylko same negatywne informacje na temat kryptowalut, że są one po prostu w jakiś sposób nielegalne, w cudzysłowie oczywiście to mówię, no to te informacje będą wpływały na inwestorów, tak? Będą oni się pozbywali niektórych walorów, nie będą kupowali tych kryptowalut, nie będą po prostu uczestniczyli w rynku, a jeżeli nie będą uczestniczyli w rynku, to to cena będzie spadała, bo nie będzie popytu i podaży, tak? Więc zobaczcie, jest wiele czynników, które mają wpływ na bezpośrednią cenę tych projektów kryptowalutowych. Oczywiście coraz więcej powstaje różnych projektów i to projektów dobrych, bo mówi się też o tym na rynku kryptowalut, w ogóle na wokół kryptowalutowych, że po prostu pewne rzeczy też w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będą znikały, po prostu, że te skamy, te wszystkie oszustwa będzie się eliminowało. Ale wiecie co, ja wam powiem, że to już trwa kilka lat i do końca nie da się wyeliminować wszystkiego, tak? Dobrze, a tu wyszedłem z tego, a chciałem wam pokazać ten rynek kryptowalutowy. No i zobaczcie, są zakusy, żeby ten Bitcoin przebił te trzydzieści tysięcy. U nas gdzieś tam się pojawiła analiza, że po trzydziestu tysiącach, gdzieś w okolicach trzydziestu dwóch może nastąpić ta korekta i obsunięcie ceny do dwudziestu pięciu tysięcy dolarów, ale czy tak się wydarzy, tego nikt tak naprawdę nie wie. To są wszystko przypuszczenia. Ja, pamiętacie, nagrywałem ten filmik, czy cena trzydzieści tysięcy przekroczy, jeszcze przekroczy się na B T C w dwa tysiące dwudziestym roku. Mało brakło, ale prawie było trzydzieści tysięcy. Mamy dzisiaj drugiego stycznia i cena być może dzisiaj przebije te trzydzieści tysięcy. Słuchajcie, jeszcze, jeszcze co chciałbym powiedzieć. Ja na, na, na moich planach na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest pewna strategia, bo taką strategię trzeba sobie po prostu zaplanować, trzeba sobie ją wdrożyć i trzymać się wyznaczonego planu. Więc postanowiłem pięć czołowych takich wybranych moich projektów kryptowalutowych na tym portfelu, o czym mówiłem na hossę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku kupować, czyli powoli po prostu inwestować wolne środki w te projekty i w następnym filmiku pokażę, jakie te projekty wybrałem i być może, że już będzie jakiś tam na portfelu, znaczy nawet mam już jeden kupiony i to Wam pokażę, znaczy nawet powiem dzisiaj, jest to Zil, oczywiście Zilliqa, kupiłem ją po zero przecinek zero osiem za dwieście dolarów, mam już kupione, leży to, będzie to właśnie w tym portfelu mój na hossę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a resztę projektów pokażę Wam i mniej więcej powiem, dlaczego bym ja kupił te projekty i jakie można jeszcze dodać te projekty w tym portfelu, tak? Więc następny odcinek już o portfelu na hossę dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pierwszy z projektów, które tam się znajdą, to jest Zilliqa, która jest już kupiona. Zobaczcie, co chciałbym Wam powiedzieć. Cały czas mówi się, że i czeka się na alt season w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i być może to nastąpi, ale nie wiadomo, w którym jeszcze okresie tego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Bo chciałem Wam pokazać właśnie to Monero, tak, o którym mówiłem przed chwilą. Zobaczcie, ma spadek ceny i to poleciało w dół, ale powiem Wam, że u nas nawet na Discordzie, tam też jest analiza, gdzieś żeśmy przewidywa-, przewidujemy gdzieś na taki dosyć spory dołek na dziewięćdziesiąt jeden dolarów i na sześćdziesiąt dziewięć i jeżeli rzeczywiście pojawią się te progi, to ja myślę, żeby jakiś tam pieniążek wtedy zainwestować i żeby wejść w ten też projekt, nie może na jakiś tam szybki, mm, szybką sprzedaż, tylko raczej na również hold. Więc zobaczcie, to co będzie się działo na tym kanale, będę systematycznie Wam opowiadał i mówił to, co się zmienia, jakie portfele i jakie projekty będziemy kupowali, co będziemy, w co będziemy inwestowali i różne inne rzeczy związane z rynkiem krypto i nie tylko. Więc fantastyczny dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok uważam za otwarty i mam nadzieję, że na koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku będziemy mogli spojrzeć na nasze inwestycje i uśmiechnąć się i powiedzieć, że zrealizowałem to, co zaplanowałem i osiągnąłem zamierzony zysk. Tyle tytułem wstępu, tyle tytułem pierwszego filmiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Dziękuję serdecznie Wam za to, że jesteście, że mm, lajkujecie, sub, dajecie suba. Zapraszam na Discord, zapraszam Was na strony, które będą już niedługo uruchomione, na polską grupę krypto, również na Facebooku. No jest tego wszystkiego coraz więcej, ale no musi tak być, dlatego że mówię, poszerzamy te nasze zasięgi i to nasze działanie.
Trzymajcie się cieplutko, e, widzimy się już jutro w następnym filmiku odnośnie e, projektów kryptowalutowych na e, Hossę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Cześć, trzymaj się, się, z tej strony Rekin Biznesu.